Dajmy się zwariować. Świat pędzi ku temu, żeby nam się żyło wszystkim lepiej, ale często kosztem prostych ludzi, tych, którzy nie potrafią sami walczyć. Więc nie dajmy się zwariować, powtarzam jeszcze raz, czy to obojętnie jesteśmy szefami firmy, dyrektorami, kierownikami działów. Dla nas najważniejsi są ludzie. Przecież my sami też będziemy mieli jakieś po pięćdziesiątce i nie dajmy, przede wszystkim miejmy czyste sumienie, że jak my uszanujemy swoich pracowników, swoją załogę, to i kiedyś nas ktoś, oszu- ktoś uszanuje. Ja spotykam również takich przedsiębiorców, takich szefów firmy, którzy brutalnie dążą do sukcesu. Proszę pana, proszę wybaczyć, zupełnie stoję po drugiej stronie stołu. Często tworzyliśmy również grupy, stowarzyszenia, na których byłem i dokładnie te osoby siadały po przeciwnej stronie stołu. Ale proszę zwrócić uwagę, moja firma, Kujawska Fabryka Maszyn Rolniczych, też nawet choćby Gazeta Morska często nas pisze, my też sukcesy osiągamy, a ja osiągam właśnie z tymi ludźmi prostymi, skromnymi i nieważne, czy oni są kobietami, czy mężczyznami, wykształconymi czy nie, młodymi czy starymi. Po prostu dla mnie najważniejszy, najważniejszy jest człowiek i po prostu y, o ten sukces walczymy na każdym kroku. No tak jak powiedziałem na początku, bierze się z tego, że w niektórych miejscach zwariowaliśmy. Po prostu dążymy do tego osiągnięcia sukcesu, ale powiedziałbym w ten sposób, też jako y, zdolny człowiek, jako odważny człowiek, chciałbym ten sukces osiągać, ale nie kosztem, nie, nie za każdą cenę. Walczmy o ten sukces tam, a wszystkim róbmy to z ludźmi, ze wszystkimi. Wtedy ta radość będzie większa. Jest coś, co się nazywa radością życia. Wstajemy rano, przychodzimy do pracy zadowoleni, uśmiechnięci, pomagamy sobie, jesteśmy dosyć życzliwi. Przecież to jest taki świat wartości, tak bogaty świat, który nie zastąpi nam największe pieniądze. Jeśli pan opublikuje pewnie ten wywiad w Gazecie Pomorskiej, to pewnie wielu moich pracowników, których zwolniłem, obrazi się na mnie. Tak, ja po prostu również w niektórych miejscach jestem brutalny do tych, którzy przychodzą do mnie, którzy mówią, że mają pomysł, jak w tej firmie prowadzić nowe, nowe rozwiązania, a nie robią ich, tylko mówią. To tych po prostu brutalnie zwalniam. Odchodzą albo grzecznie ich zwalniam, delikatnie. Są tacy mądrzy, niech pójdą, wyjeżdżają gdzieś w świat. Ale chcę panu powiedzieć, choćby po tym ostatnim załamaniu wrócili prawie wszyscy do mojego skromnego Krukowiaka i walczą razem ze mną. I w związku z tym odpowiedziałbym w ten sposób, właśnie razem, wspólnie, z życzliwością ludzką, z tym jednym tylko przykazaniem miłości bliźniego. Spróbujmy razem pracować, osiągać ten sukces, walczyć o to, nie zawsze kosztem e, tego sukcesu o, o, okupionego, e, tak bym powiedział, tymi, tymi negatywnymi cechami, niepotrzebnymi zupełnie.